Pani Mariola Raczyńska, naczelnik Wydziału Edukacji, dzisiaj przed naszym mikrofonem. Dzień dobry, witam pani naczelnik.
Witam serdecznie, a szczególnie tegorocznych maturzystów.
No właśnie już ta pieśń właściwie zaanonsowała nam temat naszej <laughs> dzisiejszej rozmowy, ale nie może być inaczej.
Tak,
U progu matur to już jutro zaczyna się ten najważniejszy egzamin w życiu młodego człowieka. Nie powiem, że pierwszy, bo zazwyczaj pierwszy to jest teraz ten egzamin ósmoklasisty. My kiedyś mieliśmy jeszcze też egzamin jakiś tam na zakończenie. Egzamin wstępny do liceum się przecież zdawało, tak, teraz jest ten, ten po ósmej klasie, jest tym pierwszym, ale nie najważniejszym.
oczywiście.
Matura dwa tysiące dwadzieścia cztery. Pani naczelnik, ile osób na terenie, no, na podległym pani terenie, o tak, przystąpi?
Z naszych szkół? Tak. Jeżeli chodzi o nasz teren, to powiem, nasze szkoły ponadpodstawowe wypuszczą, może tak kolokwialnie powiem, ale tak się to mówi, e, prawie sześćset maturzystów.
Mhm.
Czy to jest dużo? To e, jest około dziewięćdziesiąt trzy procent będzie przystępowało do matury. Czy w pełni oni będą przystępować w, tej, w tym e, kalendarzu terminów maturalnych? Trudno powiedzieć, bo każdy maturzysta jeszcze będzie podejmował w trakcie matur swoje osobiste jeszcze decyzje.
Mhm.
Deklarację należało zrobić i złożyć w dwa tysiące, w poprzednim roku kalendarzowym, a czas pokaże. Ja mogę powiedzieć, że ta matura będzie wyjątkowa, ponieważ tak mi się wydaje. I jak rozmawiamy z dyrektorami również, to będą dwie formuły. Formuła dwa tysiące piętnaście i dwa tysiące dwadzieścia trzy. Tam są różnice. Różnice polegające na tym, że polegające na tym, że to będzie wydłużony czas egzaminu maturalnego, oczywiście do dwustu czterdziestu, do dwustu czterdziestu minut, ale może tak po kolei, żeby tak uporządkować, nie?
No właśnie, no właśnie, pani naczelnik, bo y, jestem ojcem maturzysty, jutro zaczyna zdawać. Ja zdawałem maturę w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, kiedy rozmawiam z synem, kiedy on mi objaśnia właściwie, jak wygląda ta ich matura, to przyznam, że gubię się odrobinkę.
Tak. E, Ma pan prawo jako tata, jak to się mówi, no troszkę w tym gąszczu przepisów się pogubić, bo to bezpośrednio dotyczy maturzystów, absolwentów i właściwie nauczycieli, dyrektorów.
W dodatku, jeżeli dziecko jest jeszcze z tego rocznika, jak ja to nazywam kolokwialnie, eksperymentalnego, czyli tak po podstawówce.
Tak. Więc ja może tak przybliżę.
Mhm.
Ta matura w tym roku ma część pisemną i część ustną. To jest jakby powrót po tej pandemii do takiej normalnej matury, bo ona wcześniej tak właśnie wyglądała.
Mhm.
Poza tym um, założone są zmiany, jeżeli chodzi o treści. Około dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent ma się zmniejszyć ten poziom treści merytorycznych do matury. To jest kolejna rzecz. Obowiązkowo będzie trzeba przystąpić do czterech egzaminów. Ja mówię, nie mówię teraz o pisemnej i ustnej, ale generalnie o czterech egzaminach.
Mhm.
To będzie egzamin pisemny Z języka polskiego, z, z matematyki i z języka nowożytnego, plus jeszcze jest przedmiot rozszerzony. I to, to jest ta pierwsza różnica. Następnie e, przystępować będziemy w odpowiednich terminach, jak również, i oczywiście tu już zaznaczam, że zaczynamy start jutro o godzinie dziewiątej.
Mhm.
E, wiadomo, że wszystkie te arkusze egzaminów maturalnych będą jutro przyjmowane przez dyrektorów bardzo wcześnie rano, więc dyrektorzy naprawdę mają sporo pracy. E, to jest ogromna odpowiedzialność, tym bardziej, że no, to jest również egzamin, który będzie decydował również o tym, czy młody człowiek podejmie decyzję dalszej nauki, czy po prostu zacznie pracować. Każdy wybiera według własnego uznania, a oczywiście też jakby tak powiedzmy rady czy porady rodziców. Matura wygląda również w ten sposób, że będzie trzeba uzyskać minimum trzydzieści procent, ale co bardzo ważne, w tej części rozszerzonej nie ma tego progu zdawalności.
Mhm.
To jest bardzo ważne, bo każdy maturzysta będzie mógł zadecydować, jaki to jest ten dodatkowy przedmiot.
Co to znaczy, że nie ma tego progu zdawalności?
To znaczy, że nie będzie tej konkretnej oceny według tego, co jest zapro- zaproponowane. Poza tym chciałabym powiedzieć również o tym, że tegoroczna matura pisemna zakłada składanie, składa się z tak zwanych zadań zamkniętych, otwartych i krótszej i dłuższej wypowiedzi. Poza tym są tak zwane około sto dziesięć tak zwanych zagadnień, których maturzysta się zapoznał dużo wcześniej, a więc to jest dodatkowe jakby ułatwienie. Zobaczymy, jaki będzie efekt dziewiątego lipca, bo w tym dniu będą ogłoszone online wyniki egzaminów maturalnych.
Dobrze, a jak ktoś nie zda?
Jak ktoś nie zda, to zależy, co nie zda, czy część pisemną, czy część ustną.
Mhm.
Tutaj również Okręgowa Centralna Komisja Egzaminacyjna bardzo precyzyjnie określa i maturzyści będą mogli te egzaminy poprawiać w, albo w następnym roku, bo są już tak zwane egzaminy jeszcze poprawkowe, ale one wynikają również z zapisów tego, co dyktuje Centralna Komisja Egzaminacyjna. Właśnie chciałabym powiedzieć o terminach, bo to jest również ważne dla rodziców. Ja się tu będę troszeczkę posiłkować moimi notatkami, bo to żeby, jak to, nie, jak to się mówi, nie przekroczyć pewnego, pewnej informacji, która może byłaby fałszywa.
Mhm.
Więc między uczniowie, którzy z różnych przyczyn nie będą mogli przystąpić do egzaminu w terminie głównym, będą mogli je składać w terminie dodatkowym, a więc między trzecim a siedemnastym czerwca, a ogłoszenie wyników będzie dziewiątego lipca w trybie online. Natomiast matura poprawkowa odbędzie się dodatkowo dwudziestego sierpnia O godzinie dziewiątej to będą egzaminy pisemne i dwudziestego pierwszego sierpnia egzaminy ustne. To, to jest bardzo ważna informacja, bo to jest także informacja dla maturzystów, którzy mieli problem na egzaminie maturalnym. Natomiast wiadomo, że przystąpienie potem do składania dokumentów na uczelnie wyższe również określone są terminami, więc myślę, że tutaj nawet osoby, które będą w systemie poprawkowym, to będą mogły złożyć te dokumenty na uczelnie wyższe. Chciałabym tutaj również powiedzieć o tym, co jest najczęściej wybierane na maturach o, w tym roku. Najczęściej wybierane przedmioty to język angielski, te dodatkowe, matematyka, geografia, język polski, biologia. A więc mamy i przyrodniczo-matematyczne, i stricte humanistyczne.
Odnoszę takie wrażenie właśnie, że ten przedmiot dodatkowy abiturienci wybierają już pod kierunkiem przyszłych studiów.
Tak, ja się z tym też zgadzam i z informacji, jakie uzyskujemy od dyrektorów w czasie naszych spotkań, po analizach, które dokonują dyrektorzy, tak, to jest stricte podyktowane zainteresowaniami i pod to, żeby ten wynik był na tyle dobry i skuteczny, żeby można było osiągnąć indeks w październiku. Także to jest chyba też bardzo...
No tak, my mieliśmy jeszcze ten komfort, że akurat już ukierunkowywaliśmy się na, na, na maturze, właściwie biorąc całą maturę, całościowo pod kątem przyszły, przyszłości.
Tak, tak. Przy... Pamiętając o swojej maturze, ja zdawałam język polski pisemny, matematykę pisemną. E, miałam
Przy czym u pani ta matematyka była jeszcze obowiązkowa. Ja mogłem sobie wybrać, więc wybrałem historię.
obowiązkowa, tak. Tak, to jest taka różnica.
<laughs>
Ja zdawałam w dwudziestym wieku, pan zdawał w dwudziestym pierwszym wieku, tak?
No dziewięćdziesiąty pierwszy rok jeszcze nie.
A to jeszcze w dwudziestym wieku.
Jeszcze dwudziesty, ale tak.
Także, ale już były różnice. Natomiast dodatkowym przedmiotem, który wynikał jakby z mojego profilu, to była właśnie na przykład w moim przypadku biologia i chemia. Natomiast tutaj młodzież ten przedmiot może sobie wybierać, pomimo że na przykład w rozszerzeniu jest powiedzmy biolchem czy tam matgeo, ale abiturient, maturzysta ma prawo decydować, o jakim kierunku myśli w przyszłości. Ja chciałam tylko powiedzieć, że jak to wygląda na obszarze naszego kraju. Ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy będzie zdających, zdających, nie maturzystów, zdających. No już nie będę mówiła o takich danych statystycznych, że ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy egzaminów będzie części ustnej, a ponad milion czterysta będzie egzaminów części pisemnej. Chciałabym może, jeżeli mogę, jeżeli jeszcze mam czas, to ja chciałabym powiedzieć, jakie są różnice, bo to jest istotne.
Tak, mamy jeszcze. No właśnie o to chciałem zapytać. Czym się właściwie, bo ja odnoszę wrażenie, że, że, że te zmiany pojawiają się zbyt szybko, żeby tak, <laughs> zwłaszcza rodzic maturzysty mógł to zakodować.
No, no bardzo szybko. To jest, ja zawsze mówię, edukacja jest żywym, żywym organizmem, bardzo dynamicznie rozwijającym się i dlatego chcę zauważyć, że w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego przystępują Absolwenci maturzyści czteroletnich liceów ogólnokształcących, pięcioletnie technika i te osoby, które w tym roku kończą branżową szkołę drugiego stopnia na podbudowie ośmioletniej szkoły podstawowej. Natomiast w formule dwa tysiące piętnaście tu są, jest bardziej szerszy ten wachlarz i to są trzyletnie licea ogólnokształcące z lat dwa tysiące piątego do dwa tysiące dwudziestego drugiego, to są czteroletnie technika z lat dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, branżowa drugiego stopnia, o czym wcześniej już mówiłam, licea profilowane i technika uzupełniające, które właśnie wcześniej funkcjonowały jako jednostki oświatowe. To są te głównie różnice. Różnica jest również czasowa. Wszystkie, dotychczas było to sto siedemdziesiąt minut języka polskiego. Dzisiaj mamy w, w podstawowym poziomie dwieście czterdzieści, na rozszerzonym dwieście dziesięć minut. To jest chyba bardzo dobra taka zmiana, dlatego że maturzysta będzie miał czas na swobodne po prostu poruszanie się w tej literaturze historycznej i tej głównie literackiej. Tak?
Jakie pomoce można mieć na maturze teraz?
Tam są określone głównie. Myślę, że z tego, co się zorientuję, to są pomoce podobne jak w poprzednich latach. Więc myślę, że maturzysta dzisiaj, jeżeli nawet uczył się tak, jak wychodziło to z czasem, nie ponad, ponad normę, ale w normie, czyli powiedzmy w granicach tych trzydziestu do czterdziestu procent swojej wydajności, bo może mieć i więcej.
Mhm.
Ja myślę, że ten egzamin jest do zdania, nawet więcej niż trzydzieści procent.
Trochę mnie pani uspokoiła.
Ja uspokajam.
Zwłaszcza w kontekście matematyki.
Ja życzę, żeby pański syn również szczęśliwie podszedł do matury i wszystkie egzaminy zdał. Wykorzystując ten moment, chciałabym naprawdę życzyć wszystkim maturzystom, przede wszystkim, żeby się nie bać, bo ta matura naprawdę nie będzie trudna. Każdy się boi matematyki, ale matematyka w tej wersji podstawowej uważam jest do osiągnięcia. Życzę wam trafnych wyborów później, już we wrześniu może, trochę wcześniej, bo wiadomo, że te dokumenty trzeba zdawać. No i żeby wasze decyzje były zawsze proste, czytelne, bez krętych dróg. Wszystkiego dobrego życzę.
A mówiła te słowa y, osoba, która naprawdę wie, o czym mówi. Pani Mariola Raczyńska, y, naczelnik Wydziału Edukacji. Dziękuję pani naczelnik za to spotkanie.
Dziękuję uprzejmie.
Y, Wszystkiego dobrego. Ściskamy kciuki za naszych maturzystów.
Trzymamy kciuki. Kasztany kwitną.
<laughs> Kasztany kwitną właśnie.
<laughs>